Siemanko, Lawendur z tej strony. Jesteśmy dzisiaj na targach Modelomania 2025 w Katowicach. Nie każdy ma możliwość przyjechania, więc obejdziemy sobie wszystkie stanowiska i zobaczycie, może w przyszłym roku będzie warto przyjechać.
Grzegorz Barski, Trainbrains EU. To są urządzenia, które możemy wykorzystać sobie z jednej strony właśnie na potrzeby samej symulacji, czyli do takiej albo zabawy w domu, albo w takich warunkach typowo edukacyjnych. A możemy też wykorzystać taki sprzęt w połączeniu z urządzeniami do sterowania elementami na makietach kolejowych i wykorzystywać sobie te elementy ze sobą wspólnie. Ja taki przykład mam zastosowany u siebie. Tutaj możemy wykorzystać w tym przypadku właśnie albo taki klasyczny pulpit kostkowy z urządzeniami takimi jak widać tutaj, które symulują urządzenia typu E. Natomiast jest opcja też taka, żeby wykorzystać sobie taki totalnie podstawowy sprzęt i takim sprzętem także się bawić, zachowując powiedzmy tą formę pulpitu kostkowego, nie?
Okej. Ale też z tego co wiem, to pan się zajmuje stricte elektroniką pod makiety, nie tylko pulpitami, ale tutaj widzę też właśnie sterowniki.
Też. Sterowniki, akcesoria, wszystkie te elementy, które są potrzebne do tego, aby taki system po prostu zbudować.
Czyli de facto jest to taki system, który można sobie u siebie na makiecie zaimplementować w zasadzie od podstaw, sterowanie semaforami, zwrotnicami.
Tak, krok po kroku, krok po kroku można taki system sobie zacząć budować. Generalnie zaczynamy za każdym razem od tego samego, czyli po prostu od dobrego planu, bo to jest podstawa do tego, żeby wszystkie te pozostałe elementy odpowiednio do siebie dopasować, dobrać, a co najważniejsze też rozplanować w czasie, no bo to mimo wszystko też jest zabawa, która jest po pierwsze czasochłonna, po drugie na pewno też kosztochłonna, także plan to jest w tym przypadku na pewno podstawa.
Bardzo dziękuję za rozmowę i do zobaczenia pewnie na YouTubie.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
No witam, Jerzy Żebrowski z tej strony, z kartonowej kolei, jak widać.
Super.
Mamy modele kartonowe, zapraszamy do klejenia.
Ale widzę też jest makieta z modelem takim zwykłym, plastikowym, tak?
Znaczy ogólnie tak, to jest robiona makieta też z kartonu, właśnie pod ten model. Żeby było właśnie gdzie go schować, nie wyciągać go co chwilę, nie chować. Także makieta jest też robiona z kartonu. Wszystkie elementy są kartonowe, są na przykład, żeby ułatwić na przykład wykolejenie, są wyciągane słupy na magnesiki. Tam jak widać w oddali jest nawet imitacja schodów ruchomych.
Super patent.
Światła są tylko zrobione tak na szybko.
Na szybko, żeby było po prostu widać, bo one będą zmieniane, będą też robione właśnie pod wygląd prawdziwych, tak jak na dworcu.
Jeśli któryś z wywiadów szczególnie Cię zainteresował, zasubskrybuj kanał, ponieważ w najbliższych dniach opublikuję pełne wersje wywiadów z dzisiejszymi rozmówcami.
Tak? Nie, nie, on nie jest za darmo, on jest do zdobycia za darmo. Trzeba zostawić pewną kwotę na innych wagonach i wtedy on się należy z automatu. Tak, nie, nie, to nie dostaje się promocji, bo za niego się nie płaci. Ceny jest, internet szerokopasmowy każdy może sprawdzić, są ceny, można kupić. Trzeba wydać 1000 zł i wtedy dopiero taki wagon wpada w bonusie. Tak jest, dokładnie tak.
Jesteśmy w dalszym ciągu na targach Modelomania w Katowicach. Tym razem przy stanowisku sklepu Szyna Plus jest z nami Damian Sakowicz. Cześć. Opowiedz, z czym przychodzicie na targi?
Witaj ponownie. Przechodzimy na targi z dość szeroką ofertą. Jak widać, mamy tutaj mnóstwo modeli, trochę się już nam sprzedało, więc może jesteśmy już lekko poszarpani z tymi modelami, ale jak widać jeszcze coś tutaj znajdziemy, a nawet dosyć sporo. Przede wszystkim Roco. Wspaniała jakość, nadal wspaniała jakość, bardzo duży wybór. Mamy Piko klasyczny, który wszyscy znamy bardzo dobrze już od bardzo dawnych lat, od Piko, które od lat 50. produkuje takie rzeczy. Mamy trochę Robo. Koledzy z Robo są obok, więc generalnie nie mogliśmy się za bardzo rozwinąć. Odsyłamy bezpośrednio do producenta, ale pozdrawiamy Robo, to są nasi bardzo fajni koledzy. No i mamy Shizen modele, które słyną z bardzo wysokiej detaliczności, wysokiej szczegółowości swoich produktów. Przede wszystkim siódemki, no i nowe 3 dziewiątki z różnymi numerami. Część już na wykończeniu, także polecam gorąco. Za moment nie będzie, a ci, którzy siedzą w branży, wiedzą, że wszystko, co wyjdzie ze Shizen modele i się skończy, już naprawdę się wtedy skończy.
Czyli nie wróci.
Są nie wróci, są niedostępne i osiągają wtedy zawrotne kwoty. Dla niewtajemniczonych to też jest lokata kapitału, polecam. Te modele zawsze będą droższe.
No tak, tak.
Szczególna ich grupa, także serdecznie zachęcam.
Skąd pomysł w ogóle, żeby samemu robić?
A kiedyś na YouTubie zauważyłem film, że ludzie budują modele Tomka. No i tak mówię, kurde, może będę chciał takie coś zrobić. Może będę w tym dobry. Nie wiem, to było jakieś 4 lata temu. No i wybudowałem pierwszy model, potem drugi, potem trzeci. Coraz ładniejsze mi wychodziły i jestem tutaj.
No widzę właśnie tutaj No, Tomek i przyjaciele dominuje na pewno.
Tak.
Ale widzę też elektrowozy klasyczne.
Tak, i tutaj mój ulubiony model z Tomka. Najwięcej w niej serca włożyłem, no nawet wnętrze jest odwzorowane.
O proszę.
Puszcza dym, dźwięk, całe oświetlenie, no wszystko ma.
Tak?
Wentylator się kręci.
Wentylator nawet.
Wszystko, wszystko, wszystko się kręci. Wszystko jak w prawdziwej lokomotywie jest odwzorowane.
Ale rewelacja. A światła też są?
Tak, wszystkie światła, no wszystko jest. Jak w prawdziwej lokomotywie.
Ale super. Ale możemy pogadać też o tych kartonowych, bo ja nie jestem za bardzo w temacie, a widzę, że jest to bardzo szczegółowe jak na kartonowy model.
Mhm. Znaczy się, no to akurat są modele zrobione z prostych dziecięcych modeli, wycinanek. I wszystkie fotele, stoliki, odwzorowanie wózków. Wszystko jest zrobione po prostu. To są przerabiane modele przeze mnie, żeby to miało jak najbardziej odwzorowany wygląd w rzeczywistości.
Okej.
Tak samo tu lustereczka, nie lustereczka, poręcze, trąbki.
To widzę wąski tor.
Tak, to jest akurat MBX.
Ile zajmuje złożenie takiego modelu?
To zależy, nie ma czegoś takiego, nie ma reguły.
Takiego tego Pendolino na przykład, nie?
No to z jakieś prawie 3 miesiące.
Dzięki serdeczne.
Ja dziękuję również. Do zobaczenia i zapraszam do klejenia.
Dzięki wielkie. I lecimy dalej. Proszę bardzo. O, jesteśmy na stanowisku firmy Railbox. Jak się nazywasz i co oferujecie?
Nazywam się Anton. Oferujemy całą gamę elektroniki do modeli kolejowych, od dekoderów do sterowania zwrotnicami i semaforami i oczywiście dekodery do lokomotyw i listwy oświetlone do wagonów.
Okej. A, czyli dekodery też.
Więc cała
Okej.
gama elektroniki do modelarstwa kolejowego. Więc tak, tutaj mamy taki przykładowy zestaw sterowania. Nie mogę powiedzieć, że to jest minimum, ale mamy tak, mamy tutaj centralkę,
Okej. Jeszcze pokażemy, o.
jeden dekoder akcesoriów uniwersalny, który steruje nam semaforami i serwonapędami do przełączenia zwrotnic.
Okej.
Mamy jeden dekoder do informacji zwrotnej, który pozwala nam osiągnąć informację o stanu zajętności. Możemy tutaj sobie... Tu jest zrobiony taki malutki układ, który imituje nam pociąg, tak?
Okej.
Jak przyłączamy, to widzimy, że tor jest zajęty, widzimy to tu i widzimy to tu na pulpicie. Jak wyłączamy, to niby nie ma pociągu i teraz tor jest droga wolna.
Okej.
To samo możemy osiągnąć, postawiając tutaj pociąg generalnie. Więc możemy tutaj go postawić. O, już.
No nie pojedzie ten pociąg. I teraz patrzymy to samo. Tu jest zajęte i tu jest zajęte, ale to jest takie przykładowe stanowisko, więc jak na przykład ja tutaj sobie uruchomię teraz jazdę tego pociągu, no to on pojedzie sobie do podłogi i tak.
Okej. Tak, tak. Czyli zdejmujemy, ale super.
I teraz jest wolne.
Rewelacja.
Więc tutaj mamy taki malutki dekoder do semaforów, który obsługuje nam maksymalnie dwa dekodery zwykłych i jedną tarczę, która działa niezależnie od sterowania, czyli jak przyłączamy semafor, to tarcza ostrzegawcza nam się automatycznie przyłączy.
Super. I tu widzę, że to są napędy takie najzwyklejsze pod Arduino.
Tak, to jest taki napęd najtańszy, tak, podłączony właśnie do tego dekodera, więc możemy tutaj sobie przełączyć. Widzimy, że przełączyła się zwrotnica.
Aha.
I tak samo tu. Tu też widać, że przestawiła się nam zwrotnica.
Okej.
Albo przełączyć ten i ustawić sobie przejazd manewrowy.
Rewelacja.
No właśnie, jesteśmy Railbox Electronics, bazujemy się w Gdańsku. Też można znaleźć nasz kontakt na stronie internetowej railbox.pl.
Okej.
I oczywiście odpowiadamy, staramy się odpowiadać na wszystkie e-maile w ciągu 24 godzin, więc nasz e-mail naprawdę działa.
Dobra. Super. Dobra. No to dzięki serdeczne i pewnie do zobaczenia.
To dziękuję.
Dzięki, hej.
Nazywam się Robert Przybyłek, pewnie dużo obserwatorów, użytkowników i ludzi mnie zna. No obecnie znajdujemy się na imprezie Modelomania w Katowicach, gdzie mamy stoisko. Mamy do zaprezentowania model słynnej polskiej lokomotywy SM oraz SU, ale w skali TT, czyli idziemy w mniejszą skalę.
Czyli nowość. Nowość.
Nowość, tak, dokładnie.
Kiedy pojawią się piętrowe wagony? Bo macie praktycznie wszystko.
W jakiej skali teraz zapytam się?
No i takie, i takie, i H0, i TT.
W TT?
Czy w ogóle planujecie?
Znaczy tak, jeśli chodzi o, jak już jesteśmy w skali TT, to na ostatnich targach w Lipsku, jak byliśmy, to rozmawiałem z Roko, oni wypuszczają Bochumy w skali TT w malowaniu Polregio, także pojawią się w połowie przyszłego roku.
Mhm. O! Okej.
My do tych Bohunów dorobimy stonkę SU 42, również w malowaniu Polregio, także żeby się...
Tym czerwono-szarym, tak?
Tak.
Okej.
Także żeby to się wszystko zgrało, żeby był fajny składzik, dorobimy właśnie do tych rokowskich piętrusów lokomotywę, żeby można było już cały skład zebrać.
Mhm. Super.
Natomiast jeśli chodzi o H0, sytuacja jest taka, że
No właśnie, to jakby no Rivarossi no trochę jest na chwilę obecną monopolistą, jeśli chodzi o te starsze malowania tych piętrowych wagonów, te bipy i to wszystko, nie?
Rivarossi to we współpracy robi. Tak, natomiast no my nie będziemy wchodzić z tego względu, że rynek jest za mały.
Okej.
Żeby zrobić taki czteropiętrowy, znaczy czteropiętrowy, <laughs> dwupiętrowy, czterowagonowy skład, to też jest koszt form wtryskowych.
Tak. Okej.
No ale tutaj jest bez sensu, bo oni już są na rynku z tym modelem, także no my nie będziemy wchodzić.
Okej.
No jest dosyć dużo modeli, które jeszcze można zrobić, także na razie <clears throat> z dostępnością, tak, no to już nie od nas zależy, my nie jesteśmy dystrybutorami tego, my nie zlecamy tej produkcji, także to już po prostu do dystrybutora trzeba kierować pytania.
Tylko z dostępnością problem, nie? No właśnie. No tak. Będziecie na targach hobby w Poznaniu?
Będziemy, także jak coś, to zapraszam również.
No to pewnie się widzimy. Super. Dzięki wielkie.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Jestem mega zadowolony. Jednak jest co robić, tak szczerze powiedziawszy, ale też jak się chodzi od stoiska do stoiska i rozmawia się z ludźmi, no to tak naprawdę bardzo dużo czasu zlatuje. Teraz jeszcze chciałbym porozmawiać z panem z Elvis Models. Myślę, że nie trzeba pana przedstawiać, ale niech się pan przedstawi dla zasady.
No zależy komu. Dzień dobry, Leszek Wala, Elvis. Witam.
I czym się pan zajmuje? I oczywiście no już dużo osób wie, ale powiedzmy to.
Jakby jest kilka gałęzi tego, czym się zajmuję, jeśli chodzi o modelarstwo. Przede wszystkim zajmuję się dystrybucją dekoderów, które są montowane w modelach kolejowych. Do dekoderów instalacją dźwięków. Następną jakby gałęzią jest instalowanie dekoderów do powierzonych modeli i wykonywanie modeli.
No tak, widzimy w gablocie wszystko.
A z tym, że natomiast jeśli chodzi o same wykonywanie modeli, robimy to w trójkę. Ja jakby firmuję to. Są tam te moje dekodery montowane. Ja się zajmuję w dużej mierze pozyskiwaniem materiałów do produkcji tych modeli, czyli zdobywaniem czy pomiarami, czy zdobywaniem dokumentacji.
Dokumentacja cała, tak?
Jeden kolega, drugi kolega właściwie tworzył te projekty, jakby wszystko to przelewa już nie na papier, a na projekt w programie komputerowym i lutuje te modele, a trzeci kolega maluje.
Kupujemy lokomotywę analogową, można ją zanieść do pana, do panów tudzież można zrobić konwersję na cyfrę i jeszcze waloryzację do tego.
Tak. Tak właśnie można tak zrobić.
Rewelacja. A jakby pan był w stanie określić, ile już tych modeli lokomotyw zrobiliście od podstaw do tej pory?
Takich tych modeli trawionych?
Tak, tak.
Nie wiem, około setki na pewno.
Setki. Okej, a od ilu lat się pan zajmuje branżą?
Samym modelarstwem jakby powtórnie, tak? Bo jako dziecko to powiedzmy to było bardziej zabawa, ale takim modelarstwem od 2002 roku.
Tak, tak, tak.
Samo tworzenie od podstaw zaczęło się w ten sposób, że właśnie koledzy, którzy już coś tam robili, zwrócili się do mnie, czy bym im nie pomógł w tym, żeby te modele zacząć wyposażać właśnie w tą elektronikę, nie?
Mhm.
I tak to się zaczęło.
Super. Obstawiam, że będzie można się spotkać też na targach hobby w Poznaniu.
No jak co roku.
Oczywiście. No ja też będę również pierwszy raz. Zobaczymy, co się będzie działo, także również już teraz zapraszamy na relacje z targów hobby w Poznaniu. A panu bardzo dziękuję za wywiad i życzę sukcesów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dzięki serdeczne. Jesteśmy teraz przy wyjątkowej makiecie i mamy tutaj właściciela, który nam coś o tej makiecie opowie.
Jest to w zasadzie nie tyle makieta, co moduły. Moduły, które są troszeczkę przedstawieniem również terenów Śląska Cieszyńskiego, czyli charakter tego terenu jest odzwierciedleniem tego, co jest również na Śląsku Cieszyńskim. Czyli zaczynamy od kamieniołomów, które są podobne do tych, które były w Goleszowie. Jest syp surowca, dlatego ta fikcyjna stacja Kalwerk jest dobrze.
Ja bym mikrofonik przypiął, dobra? Będzie prościej. Ja będę pokazywał, a pan będzie mówił.
Ta fikcyjna stacyjka Kalwerk to jest odniesienie się również do fikcyjnej, znaczy do linii, które były, ale fikcyjnej stacji na terenie Goleszowa, a linie należały do cementowni Goleszów. Także taki fragment tego zsypu jest również obok. Stacyjka, która jest w środku, ta z obrotnicą, to jest stacja wąskotorowa, a chciałem również dołożyć taki mały element, czyli obrotnicę plus szopę. To są takie dwa dodatkowe elementy. Dzięki temu, że mamy dwa rozmiary i to właśnie teraz na normalnym torze akurat tym składem jedzie mój przyjaciel Zbyszek. Tak, dojechał. Mamy możliwość łączenia się z modułami również od mojego przyjaciela. Czyli mamy i H0, i H0E. A dzięki pomocy tu przyjaciela Andrzeja mamy możliwość płynnej jazdy, bo trzeba niestety, ale manewrować. Tu nie ma innej rady.
Natomiast jeżeli chodzi o same modele, no modele są konwersją tych lokomotyw i tych wagonów, które jeździły na terenie całej Polski.
Pan jest ze stowarzyszenia też z Katowic.
Tak, tak.
Dobra, super.
SSMK Katowice, podobnie jak mój przyjaciel Zbyszek <clears throat> i podobnie jak Andrzej.
Super. No to dziękuję w takim razie bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Jestem Kasper Targosz-Opolka, należę do Stowarzyszenia Miłośników Kolei Katowice, mieszkam w Sosnowcu <laughs> aktualnie. Jesteśmy tutaj z makietą naszą, można powiedzieć klubową. Członkowie naszego klubu budowali ją dla Technikum nr 4 w Sosnowcu. Mamy tutaj kolej amerykańską. Modele są jednego z naszych członków. Mamy tutaj też kolej brytyjską z Tomkiem na czele. To są akurat moje modele, ja się tym interesuję. I akurat to jest jeden z modeli pożyczonych. Dzisiaj właśnie akurat Pendolino z nas zawitało, wczoraj jeździło u nas Shinkanseny. Mamy także TGV, też innego członka. I ogólnie, no co, pokazujemy tak naprawdę nasze modele. Jak ktoś przyniesie jakiś swój, żeby przetestować, pokazać, jest on ciekawy na przykład. Chociażby chiński diesel, jaki u nas wczoraj gościł, albo różne inne lokomotywy, to zawsze tutaj możemy pokazać, wziąć ten model, ba nawet czasami wpuścić osobę, żeby po prostu mogła sobie pojeździć chwilę, ale to bardziej tak, jak ktoś jest już bardziej doświadczony, no bo modele tutaj niektóre potrafią kosztować dużo.
O, super. No tak.
Na przykład Shinkansen wczorajszy <laughs> kosztował 8000 zł, więc osób chętnych do sterowania nim było mało.
Co ty gadasz? To dzięki serdeczne. No i do zobaczenia na targach hobby.
Mam nadzieję, że się zobaczymy.
Trzymaj się, hej. Co jeszcze? Moduły, makiety.
Całe makiety, dioramy gotowe w bardzo niewyszukanych, wysokich cenach, bardzo ładnie zrobione. Przemek, który jest w naszym zespole, muszę go pochwalić, robił m.in. makietę do parowozowni Wolsztyn na ich zlecenie.
O.
Jest to kopia tej nowej, bo tam była taka makieta, która już swoje lata miała. Ona była tak stara jak te parowozy, które tam jeżdżą na paradach. Przemek zrobił w zeszłym roku, dowiózł tą makietę, która jest kopią, no powiedzmy uproszczoną, nie da się tego całego węzła zrobić na 5 metrach, to by trzeba było ich mieć 20, ale zrobił wspaniale tą makietę.
No tak, tak.
Tam jest automat rzutowy. Uprzedzam wszystkich, te pieniądze, które tam zrzucają, nie trafiają do Przemka, ale warto pojechać, jak zobaczycie tam w Wolsztynie, w parowozowni ten element, to pamiętajcie, mieliśmy to wkład. My skromny, bo my dawaliśmy torowiska i osprzęt, Przemek dawał cały swój power, żeby to wyszło. Z dodatkowych rzeczy chcieliśmy się pochwalić naszą siódemkę, robimy ją wespół ze Shizen Modelem, czyli będzie znów wysoka szczegółowość.
EU07 441 w malowaniu Kolprem spółka z o.o., tutaj śląskiego przewoźnika. Ta siódemka powinna się pojawić na przełomie stycznia, lutego. Mamy nadzieję, że to się uda i będziemy bardzo mocno cisnąć, żeby to wyszło.
Okej.
Dość niski nakład, nie będę się chwalił jaki, żeby nie postarać, nie będzie wysoki nakład. Mamy już sporo zamówień na nią i generalnie wszyscy nasi koledzy powiedzieli: trzymaj, bierzemy.
Okej.
Jest to trochę nowa forma, to nie jest to, co Shizen Model zazwyczaj robi, bo tam będą małe zmiany, tam jest trochę inna klimatyzacja, trochę inne przewody. Będzie to wyglądało tak jak siódemka 441 w Kolpremie.
Także szykujemy portfele, bo styczeń, luty też Rivarossi, jajecznice, bipy, tak?
Tak jest. Także gorąco zachęcam. Chciałem też przypomnieć w związku z tym oszczędnie święta, słuchajcie, żeby trochę pieniędzy zostało na te wydatki.
Dokładnie. No. Dokładnie. No ciężki będzie początek roku.
Dlatego niski nakład, żeby wszyscy nie musieli mieć wyrzeczeń na święta.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Dzięki serdeczne.
Dziękuję.
Zapraszamy do sklepu Szyna Plus. Obczajcie ofertę. Także co?
Jesteśmy gotowi.
Dzięki serdeczne.
Dzięki piękne. Do zobaczyska.
Hej. Akurat bateria mi się kończy, więc chciałem się z wami już pożegnać. Jak widzicie, targi nie są aż tak duże, ale tak naprawdę obejść każde stanowisko, z kimś zamienić słowo, no to naprawdę 2 dni praktycznie zapełnione. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Skorzystajcie z ofert sklepów, które tutaj przedstawiłem. Wejdźcie na stronę Stowarzyszenia Miłośników Kolei w Katowicach i już bez zbędnego gadania. Trzymajcie się i pewnie do zobaczenia na targach hobby w Poznaniu.